Dzień dobry w poniedziałek. Ja już lecę z rana do Biedronki. Muszę sobie wziąć koszyk. Dobra. Coś tam kupiłam. W domu wam pokażę. Już do przodu schowam te zakupy, bo mi się nie chce już tam do tego bagażnika wrzucać. O matko. Oficjalnie dzień dobry. Już mogę się przywitać. Byłam w Biedronce. Byłam w Biedronce. Zrobiłam małe zakupy. Bardzo małe. Bo generalnie pojechałam po kwiatki. Chciałam sobie kupić jakieś do ogródka, znaczy do tych. Do czego? Do doniczek na taras i przed dom. I powiem wam, że nie było dużego wyboru y, tych doniczek, <laughs> tych kwiatów, y, ponieważ y, no takie były marne, marne, marne były. No ale sobie wzięłam, zawsze będzie przyjemniej. Mm, bo kurczę, wiecie co, u nas po drodze, jak się Laurę do szkoły zawożę, to w takim prywatnym domu pani sprzedaje kwiaty i ona ma zawsze, no ma bratki i tak dalej, chociaż ja bratek, ja brat, bratków to ja właśnie nie za bardzo, wiecie, lubię, bo one potem tak brzydko rozkwi-, jak już są takie duże, to one się takie potem za duże robią i tak, wiecie, wyrastają takie brzydkie. Ale wzięłam bratki, tylko chyba te malutkie, bo nie było, słuchajcie, inne. E, więc wzięłam. Tylko że ja nie mam pieniędzy, ja mam na kar- kartę i a tam, no wiadomo, kartą nie można płacić. Ta pani też tam ma warzywa, potem sprzedaje.
I tak dalej. No i mówię, kurczę, nie mam gotówki, żeby u niej stanąć i kupić, jak będę po Laurę jechać. Um, a jechać specjalnie do bankomatu, wyjąć pieniądze, to mi się nie opłaca w ogóle. Dobra, kupiłam tu i zobaczymy. Eee, w sumie to nie wiem, czy jeszcze nie będę jechała dzisiaj właśnie do przychodni. Eee, to bym sobie wyjęła pieniądze, albo na targ tam pójdę, albo mamy ogrodniczy i tam zobaczę, co tam będzie. Ewentualnie, wiecie, jakiś tam z tych kwiatków. No i tak, nowy tydzień się zaczął pięknie. Jak widzicie, u mnie jest piękne słońce. Ja już pożegnałam kurtkę. <laughs> Założyłam sobie tą kamizelkę i tą bluzę z lumpa. No cudowna ta bluza jest, superowa, z tym golfikiem można sobie szyję zakryć i tak dalej. Z czapką się pożegnałam, chociaż ma być dzisiaj osiem stopni. I yy, no niby tam deszcze dzisiaj zapowiadali. Jeszcze, że taka pogoda dzisiaj jeszcze taka, wiecie, ma być taka, taka sobie. Ale już y, od jutra ma być piękna, słoneczna pogoda i do, do końca, do przyszłego tygodnia, całe święta patrzyłam, to ma być y, do wtorku przyszłego tygodnia, czyli cały tydzień dwadzieścia cztery stopnie nawet u mnie, więc piękne święta się zapowiadają, bezdeszczowe, słonecznie, no super, bardzo się cieszę, a potem ma być taki zjazd jednodniowy, znowu osiem stopni chyba we wtorek. I, o, i potem od środy znowu ma być, słuchajcie, cieplej, więc, więc fajnie, e, wam powiem, cieszę się. Wczoraj się, wczoraj tak dużo na tym podwórku zrobiłam, aż się sama nie spodziewałam. Poszłam tylko na chwilę, a, a trochę długo, długo się zeszło. Ja wam już dogra-, zaraz podjadę do domu, to ja wam dogram do tego vloga wczorajszego, co zrobiłam, bo wczoraj nie skończyłam vloga, ale to już wam opowiem, w nas, w ta, już wam opowiedziałam w każdym bądź razie. No i tak. I takich kupiłam, wiecie co, takie pie-, pierdółki do, takie od zajączka. Nic takiego ciekawego nie było, żadnych tych maskotek, ja nic takiego już nie kupuję, bo to już mamy bardzo dużo tego. Jakąś tam kupiłam taką, no, zestaw kreatywny, fajne to jest, to sobie tam Laura zrobi. I słodycze jakieś tam już mam, tutaj jakieś tam jeszcze coś wzięłam. I bez przesady, powiem wam, nie ma co szaleć i głupieć. A Amelce to nie wiem, pieniądze <laughs> zając jej przyniesie, bo to wiecie, już ten wiek taki to i słodycze, i dostanie parę, parę złotych, bo sobie tam na coś zbiera i tyle, bo to nie wiem co. Zresztą to nie jest, to nie są nie wiadomo jakie święta, żeby tu jakieś prezenty kupować. U nas zajączek przynosi zawsze symbolicznie jakieś tam słodycze e, i tylko to tak naprawdę, i tam jakąś taką pierdołę. No, mm, no i tyle. E, kupiłam sobie w sobotę, jak byłam e, w tym, W sobotę pojechałam z Pawłem do, do nas do miasteczka, potem do szynek, no wiecie, do szynek tą siatkę i tam poszłam, byłam w tym sklepie i kupiłam sobie taką płukankę do włosów w sprayu. Ja mam taką płukankę, ale w płynie i tak będę jechać za tym tirem. Mam nadzieję, że on zjedzie tutaj na tą trasę, bo przecież będę jechała czterdzieści na godzinę tu za nim. Mam taką samą płukankę Joanny, w Rossmannie kupiłam, tylko wiecie, tam trzeba głowę całą zanurzyć. Ym... No, skręca. Dobrze. No to przecież jakaś masakra. Yy, taką płukankę sobie kupiłam yy, w Rossmannie do blond włosów, do siwych włosów, yy, żeby wiecie, blond nie miały żółtych odcieni, a siwe, żeby tam ten kolor był. I raz na jakiś czas ją używam i ona jest bardzo fajna, tylko że ciężka jest w aplikacji, bo według tam instrukcji jest napisane, żeby ją, no żeby rozcieńczyć ją z wodą i głowę do tej wody włożyć. No i tak, wiecie. No ja tak próbowałam, to jakaś masakra po prostu, nie, nie, niewygodnie, tak w misce. E, raz wzięłam sobie tak na rękę po prostu na odżywkę albo na szampon i tak umyłam z tym, no to tam nie też tak ten, ale e, u nas w tym chemicznym kupiłam, e, takim wielobranżowym, kupiłam taką samą odżywkę, tylko taką w sprayu i wczoraj umyłam głowę, i bo to jest na mokre włosy, bez spłukiwania ona jest, bo tamtą w płynie, no to trzeba spłukać. Chyba. Chyba spłukać. Ej, ja nie wiem. Nie, no spłukać. A ja sobie kupiłam taką bez spłukiwania w sprayu i umyłam sobie wczoraj głowę szamponem tym srebrnym, bo mam też taki szampon srebrny, odżywką srebrną sobie położyłam i potem sobie tą, tą płukanką wypsikałam. No powiem wam, że nie wiem, czy wy to teraz tutaj widzicie, pewnie nie, bo już mia-, mi się kolor zmywał, ale takie fajne mi się refleksy zrobiły po tym, że jestem zadowolona. piętnaście złotych pokażę wam w domu i jestem naprawdę zadowolona. Może potem w świetle dziennym wam pokażę, znaczy jak wyjdę z samochodu, będzie lepiej widać, ale naprawdę yy, podoba, podoba mi się to. Wypsikałam sobie tak, trochę wtarłam, bez spłukiwania i super jest. I takie mam odcienie, takie fajne, fajne, refleksy się porobiły. No, dobra, jadę do domu, zjeść śniadanie, bo po Laurę jedenasta trzydzieści, yy, odebrać, bo dzisiaj tylko cztery lekcje i no i tyle. I, i, i dzisiaj chyba posprzątam sobie w domu, podwórko sobie zostawię na po później. Może te okna bym dzisiaj umyła, bo jeszcze w salonie nie umyłam okien, umyję sobie chyba te okna dzisiaj, albo to zostawię na jutro, jak będzie cieplej. Nie wiem, czy się wyrobię, bo przyjadę, posprzątam, ogarnę, zakupy rozpakuję, zupę jakąś muszę wstawić i po Laurę muszę jechać, to więc chyba, że z nią przyjadę, dopiero te okna pomyję.
Ja jeszcze zobaczę, jak nie, to na pewno jutro to zrobię. No, więc yy, dobra, nie rozgaduję się, jadę do domu. Jestem, słuchajcie, już chwilę mam wolnego. Yy, powiem Wam, że mm, no nie miałam wcześniej kiedy tutaj się odezwać do Was. Yy, ten, szykuję sobie właśnie do yy, sparzenia yy, szynki, bo ja to sobie sparzam je. Nie wszystkie, ale część będę parzyć. Coś mnie znowu oczy bolą, jakoś tak dzisiaj, nie wiem, ta pogoda jakaś taka zwariowana jest, ale jest w miarę... Co ty robisz?
Bo mi przeszkadza.
Aha, w miarę ciepło. Pokażę Wam, co kupiłam w tej Biedronce, bo biorę się, słuchajcie, za, za sprzątanie, a mam mega po prostu Saigon. Oczywiście jak zawsze po weekendzie. I muszę posprzątać, ale tak. Rukolę wzięłam i roszponkę. Wzięłam też włoszczyznę w, w Biedronce. Tutaj oczywiście bułki, tradycyjnie te co zawsze i jeszcze wzięłam w razie co chlebek. To jest tego. Taki sok jeszcze wzięłam, sto procent jabłko i marchew. Nie mogę się dzisiaj wysłowić. Też wzięłam takie pomidorki, bo do tej roszponki i do tej rukoli, bo serfeta to ja mam. Co tu jeszcze wzięłam? Dwie gąbki. W ogóle na gąbki jakaś promocja była czy coś. Aha, nagrałam Wam ulotkę, to już ją pewnie oglądaliście. Tam chyba coś było też w tym, z tymi promocjami, nie wiem. I jeszcze tutaj wzięłam sery. Też była jakaś promocja na te sery Gouda. To wzięłam dwa. I wzięłam takie coś. Laura już zrobiła. Podasz mi, Laura?
Co?
Laurze wzięłam takie coś. Nie, właśnie miała, miało to być na zajączka. Nie, niestety zapomniałam tego schować, bo położyłam, bo mi się plany zmieniły. Pojechałam po nią, przyjechałam i zna...
To miało być też zajączka?
No, zapomniałam schować tego. E, Takie do zawieszenia jakby lampiony, bardzo fajne są do pokoju, można sobie powiesić przy oknie. O, to jest taki jeden duży lampion, pokaż.
To jest malutki.
A ten jest taki, słuchajcie, malutki. No są świetne. Po dziesięć złotych to było, jeżeli dobrze pamiętam. I wiecie, z takim tutaj mechanizmem, znaczy ten do powieszenia. I tutaj sznureczek się wiesza, takie uszki się wkłada, tylko nie wiem, czy ja te uszy dobrze włożyłam. Podejrzewam, że nie. O, to chyba tak jakoś. A, może to w to musi jakoś wejść. Czekajcie. Mhm. O, to chyba tak jakoś te uszy muszą być. Dobra, nie wiem. Ja to na razie tak włożyłam. I sznureczek, i można powiesić sobie nawet na karniszu w oknie. No świetnie to wygląda, taka dekoracja. Czy nad łóżkiem u dziecka, czy coś. Nie wiem, gdzie to, Laura, powiesisz sobie. E, w każdym bądź razie zabierzesz to, bo to mi się tutaj zaraz wywróci. E, No to jest takie delikatne. I jeszcze takie coś, o, jeszcze takie coś, em, dekoracje do malowania, takie jajeczka z farbami do malowania.
Też miały być.
Też miało być, no, mój błąd. Co zrobić? E, okazało się, że e, zadzwoniłam do przychodni, e, bo Laura cały czas kaszle, ten kaszel jej raz przeszedł, potem się pojawiał znowu. I w weekend miała trochę gorączki i, ym, i ją ucho zaczęło trochę boleć, więc dzisiaj poszła do szkoły i stwierdziłam, że ją odbiorę i pojadę z nią prosto do lekarza. No i musiałam ją zwolnić z ostatniej lekcji, bo krótko dzisiaj doktor przyjmowała, a jutro przyjmuje dopiero od szesnastej, to więc za długo by było, żeby czekała. E, więc zwolniłam ją z jednej lekcji ostatniej i pojechałam z nią do lekarza. E, I się okazało, że Laura ma zapalenie ucha, słuchajcie. Zawsze jak są święta, to zawsze jakaś choroba. I z tej oto okazji, przy okazji poszliśmy do sklepu i Laura sobie kupiła, bo kolekcjonuje takie książeczki, już ma z króliczkami. A z króliczkami pokaż. Masz ją na wierzchu? Bo z króliczkami jej kupiłam w ten, w sobotę jak byłam.
Gdzieś chyba
To taką. Teraz sobie wybrała z pieskiem, ma z kotkami i tutaj są, wiecie, no taka kolorowanka.
mam z kotkami, z król...
I o, z kotkami pokazywaliśmy chyba.
króliczkami.
Z naklejkami, a ja jej kupiłam w sobotę, jak byłam z takimi, z takim, z takimi króliczkami. No, ona e, lubi to, zajączki, króliczki są, więc wiecie, to co e, ona lubi. E, I posz, podjechałam do e, Groszka po drodze po soki. Kupiłam takie te pączki, e, jak one się nazywają? Oponki. E, Wzięłam taką jakby chałkę, taką dużą, bo to Laura lubi. Bo pani doktor powiedziała, że jak nie ma apetytu, nie chce jeść, to niech nie je, ale żeby dużo piła. E, Więc mówię, tą chałkę to ona zje, bo ona lubi. E, Sok taki winogronowy wzięłam jeszcze i e, brzoskwinia i pomarańcza. To jeszcze jest jabłko ze szkoły, ale jabłka to miałam, nie kupowałam. E, Rzodkiewkę jedną jeszcze wzięliśmy. Tortillę, to jak już chciała, to jej wzięłam, bo wiem, że tą tortillę to mi chociaż zje. Tutaj taki jakiś jeszcze soczek jabłkowy. I dżemik yy, brzoskwiniowy. Ja jeszcze mam gdzieś jakieś dżemy od babci, ale ona taka, takie robiła z owocami, a Laura to takich z owocami to mi właśnie nie chce jeść. Więc y, brzoskwiniowy był właśnie z, z Herbapolu, ale było duże kawałki owoców i ona mi tego powiedziała, że nie zje, więc wzięłam groszkowe, a te groszkowe są bardzo dobre. Brzoskwiniowy i owoce leśne. I tutaj właśnie nie ma y, w tych, tych owoców leśnych, to wszystko takie jest fajnie zmielone. E, tutaj popcorn jeszcze wzięliśmy.
I takich trochę owoców, tych musów wyciskanych, bo Laura to z owoców to tylko <laughs> jabłko. Te mandarynki to też jej nie idą. Co, co mi tak włosy tak dzisiaj? Więc tak, mango sobie wybrała, truskawka, tu jakieś poziomki i tu jakiś arbuz, jabłko. No. Cztery wzięłaś czy pięć? Cztery?
Cztery.
Dobra. E, I to takie zakupy. Co ja tu się oparłam? Myślałam, że ten mam mokre. A z leków? Z leków to mamy, słuchajcie... Ym... A, tu, bo ja tu... A gdzie ja? Aha, bo ja wyjęłam, bo to zawiesinę będzie trzeba robić, ale ja robię wodą przygotowaną i mi stygnie. E, antybiotyk oczywiście. Bez tego się nie obędzie. E, osłonka. E, to są te e, kropelki do nosa, czy żel? Żel. Nie miało być kropelki? Widocznie nie. Kurczę. No nie, no kropelki. Takie. Ja sobie ubzdurałam, że żel. Powiem Wam, że taki dzień dzisiaj zalatany. Jeszcze mukosolwan, ale też już nie miałam, to wzięłam. E, aha, no i tutaj lizaki, ale lizaki nie były przepisane, po prostu sobie sama wzięli, same wzięłyśmy takie na gardło. Bo gardło zaczerwienione, ale Laura chciała, to ma. E, to je wzięłam. No i powiem Wam, że e, no i tak, do koń-, no i oczywiście już do świąt Laura do szkoły nie idzie, zostaje w domu. E, mm, na dwór możemy wychodzić, jak będzie taka ładna pogoda, żeby tylko nie wiał wiatr, możemy iść na dwór, bo się spytałam, tylko w ciepłej czapce, a ewentualnie w jakiejś grubej, grubszej opasce, nie w takiej cienkiej czapce, tylko w takiej grubszej czapce. Ale z drugiej strony, jak będzie, e, ma być dwadzieścia trzy stopnie, to y, czapkę wełnianą zimową, jak jej założę, to ona się wścieknie mi w tej czapce. Ehm, więc może założę jej cienką czapkę i na to opaskę po prostu, wiecie, żeby te uszy były zabezpieczone. Jakoś się tak dziwnie świecę w tej kamerze dzisiaj. No, więc, więc tak, no i oczywiście zawsze, jak nie jedne święta, to drugie, zawsze coś. I teraz to ja nie wiem, co robić, ale myślę, że do świąt to już jej, aż, już jej troszeczkę, słuchajcie, przejdzie. Um, a, no i żeby gorączki nie miała, bo jak będzie miała gorączkę, to na dwór nie. Jak nie będzie miała gorączki, to wtedy na dwór oczywiście, że tak. Po prostu powiem Wam, masakra, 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 masakra. No ale co zrobić? Ona już w piątek, jak wróciła ze szkoły, to już mówi tak, ten trochę stan podgorączkowy miała, potem zaczęła narzekać w sobotę, że ją ucho boli, miałam takie kropelki, to jej dałam, potem jej prze-, i jej przeszło, już potem nie narzekała, że to ucho jej boli, że ją boli, ale cały ten kaszel, kaszel ją męczy, więc ja z nią pojechałam generalnie z tym kaszlem, mówię, że no cały czas ten kaszel się od tamtej pory jakoś tak utrzymuje, trochę przeszło i znowu powrócił i tak dalej. Pani mówi, a które ucho ją boli? Ja mówię, lewe. Zagląda najpierw do prawego, mówi, Boże, zagląda dalej. Masakra.
No i co zrobić, jak się nic nie zrobi, słuchajcie. Więc, ym, więc tyle. Dobra, to mi się tutaj wędzi, obiadu dzisiaj nie robię, mam biały ser, zrobię kluski na słodko, bo Laura chciała i dzisiaj nie gotuję, mam tego chłopskiego ogaru jeszcze trochę, bo wczoraj to się praktycznie nie zjadło, bo mieliśmy to ognisko, to się obiadu tak nie jadło wczoraj i tyle. A jeszcze Wam powiem, aha, jeszcze kupiłam kwiaty, ale to mam je na dworzu, to jak wyjdę, to już Wam pokażę je na dworzu. Więc biorę się tutaj za chowanie, ogarnianie trochę, bo jak widzicie, tu Saigon, tu Saigon po weekendzie. No, więc widzimy się już później. Wzięłam się, słuchajcie, za segregację tego mięsa i zobaczcie, to jest ten boczek uwędzony i tak się prezentuje. My tak go w, w taką rolatkę taką zrobiliśmy, taki, taki skręcany. Co? Gdzie to masz? Ach, <laughs> no. I słuch- nie. I słuchajcie, i tak jeden kawałek zostawiam bez, bez sparzenia, a ten będę parzyć, bo Paweł to woli taki bez parzenia. Tutaj jest schab, który też jest uwędzony bez, jego też nie będę parzyć. Tutaj są te, jak to się nazywa? Żeberka te trójkątne, wędzone, trochę się podrumieniły, ale to nic. No i cały czas podjadam. E, takie są, bo kawałek odgry- obcięłam sobie, żeby spróbować mięska, bardzo dobre. Ja je posegreguję, będę później miała do zupy czy do czegoś. Tutaj mam e, jeszcze ten jeden schab, który będzie ym, parzony, a szynki już mi się, słuchajcie, parzą, więc szynki Wam pokażę później, jak już będą sparzone. Dzisiaj na obiad mamy ten chłopski garnek, taki, wiecie, biegosowaty, wyszedł z, z leczem, dodałam tego mojego leczo do tego bułeczka i będzie smacznie, więc smacznego jak coś jecie. A ja jeszcze pomroziłam, pomrożę sobie więcej, bo sporo mi tego wyszło, więc pojemniczki i pomrożę. Bo jak widzicie, to mam w pojemnikach, pomrożę i będzie na kryzys, na, na ciężkie czasy. Właśnie usiadłam na chwilę, rozp-, pikuję papryki, wiecie, bo jeszcze mi kawałek zostało, ale przyjechał listonosz i przywiózł mi paczkę. Paczka jest od naszego rodzynka YouTube'owego. Otwieramy. Nie, tutaj, tu. Dobra, tutaj <laughs> pierwsza czeka. Ja nie wyglądam, bo mówię wam, siedzę w paprykach. Ja jeszcze nie wiem, czy mogę to pokazać. Nagrywam to, jak będę mogła pokazać, to pokażę. Jak nie, to po prostu nie pokażę tego. Więc na razie nagrywam.
Zastrze- zastrzelimy. Poczekaj, ja się tylko spotkamy.
Uderzyłam się.
Słucham? Uderzyłaś się?
Uderzyłam się.
No. Nawet podpisane. Marta. To dla mnie. Co ja dostałam? Kopis. I dostałam, słuchajcie, cukiereczki świąteczne. Czekaj. Aha, to moje, to ja będę swoje tu odkładać. Teraz y, kto? Następna paczka. Wszystko podpisane. <laughs> Nie byłam na to przygotowana. Amelka. Amelia, przepraszam. Amelia, paczka dla ciebie tu jest. Tu jest dla Amelii. <laughs> To nie bułka, <laughs> Laura, wow. Czekajcie. <laughs> Laura mówi bułka, bo tu jest ten. Tu jest Laura. Laura, to dla ciebie, proszę. Poka- pokaż, co tam masz.
Dziękuję.
Chodź tutaj, żeby cię było widać. Jak, chyba że nie chcę, żeby cię było widać. Laura dostała kredki. Super się przydadzą. Co to jest? Wow, świąteczny lizaczek.
Ale ekstra.
Co?
Ekstra.
Ekstra powiedziała.
Znaczy ten długopis ekstra.
Długopis. Ale zobacz, to jest łapka kocia albo psia. Patrzcie, z jaką łapką długopis, z takimi świecidełkami.
I cukierki.
Super. Ja mam paznokcie z ziemią. Pokaż tu. I cukierki. I tutaj jeszcze coś mamy. O kurcze, bombkę jaką super. Świąteczną. Patrzcie, jaka bombka ekstra. Widzicie to? Ale jaka ciężka, na sznurku. Czego to jest? Z jakiejś masy zrobiona. Patrzcie.
Ciasta.
Ekstra, tu jest Amelka paczka dla ciebie.
Uuu, jakby szklana.
Tak, czekajcie, tu jeszcze jakieś cukierki są. Luzem. Aha, poczekajcie. Tu jest jeszcze jedna paczka. Jeszcze jedna paczka jest. Paczka w paczce. Tutaj jest dla, dla Pawła. Też cukierki i męski taki długopis. Czekajcie, to dla taty.
O, Magda.
Magnes z Wro... Boże, aż mi z wrażenia wyleciało. Z Wrocławia. Z jarmarku bożonarodzeniowego. Super.
Chleb.
Czekaj, tu są cukierki. Tu jeszcze coś jest. Góry stołowe. Szczeliniec wielki. Też taki magnes. Tutaj są jeszcze luzem jakiś cuk-, ha. Zajączek Euchariusz. O tym Euchariuszu to wiedzą tylko nieliczni, co są na Facebook, na grupie, na Messengerze. Zajączek Euchariusz. I cukierki. Popłakałam się.
No to
I jeszcze zobaczcie świąteczne. <laughs> Nie mogę. Świąteczne e, baranki e, z chleba, znaczy z takiego ciasta.
To jakby z chleba było.
I tu jest gąska, kaczuszka, gąska, baranek.
Kaczka. Kura.
Kura, <laughs> kura właśnie, kura. Ale świetne e, wypieki. E, to jest albo z chleba, albo to jest z ciasta jakiegoś, e, nie wiem <laughs> jakiego. Już poczekaj, zaraz pokażemy. A tu jeszcze Amelki. Mogę pokazać swoje?
No.
Amelka dostała e, taki sam jak Laura długopis z łapką, tylko zielony.
Tylko zielony.
Też kredki. I to samo, cukierki, lizaki, czyli to samo. Ale <laughs> to jest super. Sobie postawimy na, na stole świątecznym. E, <laughs> Euchariuszu, bardzo Ci serdecznie dziękuję. Rodzyna. Słuchajcie, aż mi się <laughs> pamięć skończyła. Rozbawiłeś mnie do łez. Bardzo serdecznie dziękuję. Nie spodziewałam się tego. Jestem mega zaskoczona.
Ale to po prostu z chlebem jest.
Nie trzeba było. Miała być tylko kartka. No, jak cię spotkam, to cię, wiesz. Dziękuję bardzo. Tutaj sobie <clears throat> obiecałam Wam, że Wam pokażę. Jeszcze kupiłam właśnie sobie chryzantemy żółte i białe i te malutkie bratki. Bratki były po dziesięć złotych, chryzantemy też były po dziesięć złotych. No, do doniczek nie było, słuchajcie, nic innego. Żegnam się dzisiaj z Wami, dziękuję i zapraszam na jutro.